Cześć, z tej strony Łucek, witajcie na moim kanale. Dzisiaj speed test porównanie Xiaomi Mi Mix 3 kontra Xperia, Sony Xperia XJ, Sony Xperia 10 Plus. No właśnie. Więc sprawdźmy sobie te dwa smartfony, jak one wypadają w bezpośrednim porównaniu, jak odpalają się aplikacje na nich, pozostają w ramie. To samo zróbmy w przypadku gier. W Xperii mamy Snapdragona 636, 4 GB pamięci RAM, tu mamy Snapdragona 845 GB pamięci 6, więc sprawdźmy sobie, jak to wszystko działa. Wyczyszczone telefony wpięte do tej samej sieci, więc lecimy. Allegro. Allegro dla Xiaomi. AliExpress. Remis. Xperia na maksa jasność. Nie, właśnie dajmy sobie, bo widzę, że słabo świeci. AliExpress. No to już było, sorry. No, Ceneo. Ceneo, no to widać, że również Xiaomi. Galerie. No prawie, że remisowo doczytały wszystko. HBO Go. Tu wygrywa Xiaomi. Xperia chwilkę po. Ipla. Xiaomi. No tu coś czekamy długo na Xperia. Jak do JDPL? No prawie, że tak samo, chociaż reklama szybciej w Xiaomi się doczytała. Mapy Xiaomi, Xperia, Player.pl, Xiaomi, Xperia. Tak, dobra, co mamy dalej? Olixa. Raz i po chwili Xperia, Pyszne.pl, no Xiaomi, Xperia dłużej, Pizza Portal, też dla Xiaomi, sklepy Play, Xiaomi, Spotify, tutaj również Xiaomi szybsze, TapTalk, analogicznie, TripAdvisor, Xiaomi, Twitter, jeden i za chwilę drugi, Uber, Uber też dla Xiaomi, no ogólnie szybsza, nie da się ukryć. Wykop tak samo, YouTube, No tutaj chwilę tylko po Xiaomi. Dobra, no więc to nie wiadomo było, że to tak będzie. Trzeba było tylko pokazać Wam, jak bardzo tak będzie. Bo o to chodzi w tego typu filmach, kiedy stawiamy jakiegoś flagowca i średniopółkowca, żeby było widać, czy jest sens dopłacać. Dobra, sprawdźmy RAM. 4 GB, 6 GB, co będzie w RAM-ie. Allegro. Widzimy, że poza RAM-em w obu. AliExpress tu w RAM-ie, w Xperii niestety nie. Ceneo jakby tu, no chyba w sumie w obu nawet w ramie. Galerie doczytują się troszkę. HBO Go ubite w obu. Ipla tu w ramie, tutaj coś doczytuję. Jak dojadę.pl, no też ponowne uruchomienie niestety. Mapy tu w ramie, tutaj nie. Pyszne.pl temat wygląda tak, że też restartują się te apki. OLX doczytywanie w obu. Pyszne.pl też lista restauracji nie pokazuje się od razu, czy jest czytana z netu, czyli ponowne uruchomienie. Tu mamy jakby z RAMu, sklepy w pamięci RAM, Spotify tu w ramie, tutaj niestety nie. TapTalk tu w ramie, tu chyba coś doczytuję. TripAdvisor, no też widać, że doczytuje w obu. Twitter, ponowne uruchomienie. Uber też zrestartowany, wykop. Sytuacja no, może być z RAMu i YouTube ubite. No więc tak jak można było się spodziewać, przy 4 GB pamięci RAM irytujący jest ten gest wstecz, znaczy do tych list aplikacji, no, trzeba wyczaić, żeby nie za dużo, nie za daleko palcem pojechać, no ale co chciałem powiedzieć, no przy takiej ilości RAMu 4, no to jest słabo, przy 6 tutaj też Xiaomi idealnie, jak dla mój gust, nie działa. No coraz cięższe systemy, tu co wersja Androida, to więcej ramuje, aplikacje, nakładki, no i trzeba go mieć więcej. To nie jest iOS, gdzie wystarczy 4 giga i naprawdę śmiga. Nawet nie wiem, że mówię i rymuję. Dobra, przejdźmy teraz do gier, więc wyczyściłem pamięć, jak dobrze kojarzycie przed chwilą, tak? I przejdźmy sobie do gierek. Asphalt 9. Kto będzie szybszy w odpalaniu? Pewnie Xiaomi. Ale to się zaraz okaże. Zgadza się, Xiaomi i na Xperia troszkę musimy czekać. Dobra, następnie mamy Asphalt 8. Mielą, mielą. Xiaomi. Xperia. Dobra. Temple Run 2.
Xiaomi zaczyna nam, kończy w sumie animację, a w Xperii ona tak jakby się rozkręca, więc no tutaj jest różnica. Subway Surfers. Xiaomi odpaliło, Xperia jeszcze sobie myśli. Troszeczkę dłużej. Dead Trigger 2 dla Xiaomi i Xperia tutaj w miarę szybko. Asphalt Extreme. Xiaomi, Xperia. No, dawaj, dopiero teraz. Ok, i co mamy dalej? Coż mamy dalej? Mamy Unkilled. Jak będzie z Unkilled? Pewnie podobnie, a tu będzie chyba dłużej, będziemy musieli czekać na Xperię. Dziesiąteczkę z plusem. Ale to się zaraz okaże. Xiaomi, Xperia, chociaż nie, nawet nie było jakiejś takiej wielkiej różnicy. I ostatnie PUBG. Czy tu będą większe różnice? Może. Tu już się zaczyna odpalanie gry. Nie wiem, o co chodzi, ale nie chce mi się tego czytać. Coś się pokazuje, to trzeba kliknąć. Przygotujmy się na to samo w Xperii. Mniej więcej w tym samym czasie. Ciach. No ale już Xiaomi poradziło sobie z grą i jest już ona odpalona. Xperia, no tu długo czekamy. Za długo jak dla mnie. No i dobra. Tak to wygląda. Różnice, no w szczególności w PUBG są dosyć duże. Tutaj no naprawdę mocna jednostka pomaga. RAM sprawdzamy 4 GB 6, 2 GB różnicy i tak, pierwsza gra już Xiaomi w ramie, w Xperii nie. Następnie mamy Asphalt 8, tak samo, poza ramem w Xperii. Temple Run 2 też poza ramem w Xperii. Subway Surfers na szczęście w ramie, pierwsza gra w pamięci RAM w Xperii. Dead Trigger 2 to jest druga RAM w ramie. Następnie mamy Asphalt Extreme, trzecia w ramie, bo na razie w Xiaomi wszystko. Jak widzicie, Unkilled, no tutaj kolejna w ramie. I mamy PUBG PUBG, no też w ramie, no te kilka gier mniej, no ale 2 GB pamięci było różnicy między nimi. Tak wygląda porównanie tych dwóch smartfonów, czyli Xperii, Sony Xperia 10 z Plusem i Xiaomi Mi Mixa trójki. No wiadomo, który szybszy, ale różnice no troszkę w grach większe, w aplikacjach też czasami się zdarzało, więc no wiadomo, jest to troszeczkę wolniejsza jednostka, no wiadomo, Snapdragon 636, a tu 845. Dobra, chcecie coś więcej wiedzieć? Oczywiście piszcie w komentarzach odnośnie jednego i drugiego smartfona. Macie tutaj playlistę, możecie zobaczyć porównania z innymi, oczywiście na dole linki do moich społeczności, profil na platformie Patronite, jeżeli chcecie wesprzeć rozwój tego kanału. Jak się podobało, dzwoneczek, komentarz, łapka w górę, to się zawsze przydaje. No i szczerze mówiąc, na dzisiaj tyle. Speed test porównanie Xiaomi Mi Mix 3 kontra Sony Xperia X10 z plusem. Z tej strony Łucek. Trzymajcie się ciepło. Hej!